Tak. Urodziłem się w moskiewskim obwodzie, miasto Uchowic, miasto Uchowic. Daje pan, zgadza się pan dobrowolnie na nagranie i publikację tego nagrania? Tak, wydaję pozwolenie. Dlaczego pan nie zrezygnował z wywiadu? No dlaczego, że chcę opowiedzieć prawdę. A mam pan coś do powiedzenia? Tak, mam. Kuzyna, z dalekiego kuzyna, od razu to podkreślam, z DRL-u, swojego dalekiego kuzyna, tak przetłumaczyłem, był stream. Powiedzieli mi, że mogę się spodziewać bardzo ciekawej historii z panem. No, myślę, że tak, że to będzie ciekawe. No to może tak, może zaczniemy od samego... Tak, pan wyraził pozwolenie, napisaliśmy do pana matki, czekamy na odpowiedź. Może pan opowie, gdzie pan studiował właściwie i dlaczego pan poszedł do wojska, jak z rodziną. Studiowałem najpierw w miejscowej szkole numer 9 od 8 klasy, później po 8 klasie przeniosłem się do innej szkoły wiejskiej, tam było trochę prościej. Douczyłem się do 11 klasy, poszedłem na maturę, a później przez rok pracowałem. No i od 25 października wezwali mnie do wojska w 21 roku. Tak. Gdzie pan pracował? Jako kto? Pracuję magazynierem w Yandex Markecie. Aha, rozumiem. A gdzie pana matka, ojciec pracują? Matka, ojciec na kasie gdzieś pracuje, ojciec jako kierowca Doma Kultury, matka w Domie Kultury pracuje, a ojciec jako kierowca. IP, co to jest? Indywidualny przedsiębiorca IP. Aha, rozumiem. Brat, siostra? Brata, mam starszy brat? Tak, dwóch starszych braci. Dwóch starszych braci, dobrze. A gdzie oni są? Oni? Jeden mieszka ze mną, a jeden jakby ten najstarszy, a jeden osobno. Walczy czy nie? Nie, nie. No w ogóle jest przeciwko wszystkiemu temu. A ty? Ja też jestem przeciwko, ale ja najpierw odbyłem służbę poborową, później dostałem rozkaz. No dalej opowiem, jak to było. No dobra. Rozumiem.
Przeniesie się z pierwszej szkoły, chyba niezbyt pan dobrze studiował. Tak. Dobrze, czyli przeniósł się pan do innej szkoły, żeby skończyć. Aha. A dlaczego pan po szkole nie poszedł dalej dostawać edukację? No myślałem, że jak pójdę, na jakiś uniwersytet i zanim to skończę, to już będę miał 25 lat, to już za późno i do wojska lepiej. Dlatego najpierw postanowiłem, że najpierw pójdę do wojska, a później pójdę gdzieś na studia, do pracy, żeby można było pójść na studia zaoczne później i przed wojskiem na zaoczne nie mogłem wstąpić, dlatego że przeszkadzało wojsko. Rozumiem, dobrze. No to piękna logika. Tak, 25 października 21 roku wezwali pana do wojska, tak? Gdzie pan zaczął odbywać służbę? Zacząłem odbywać służbę w Niżnym Tagile w RWS. A co to jest RWS? To jest Wojsko Rakietowe Strategicznego Naznaczenia. No dobrze, w tym miejscu myślę, że to będzie bardzo ciekawe, co to jest strategiczne naznaczenie. No jest to ruch samobieżne, kompleksy rakietowe, Jarsy, to są takie duże, takie z rurą, które jeżdżą ogromną, cały czas jeżdżą, tak, i one mają w sobie głowice jądrowe, o ile dobrze rozumiem, tak, tak. I jako kto pan tam odbył służbę? Trafiłem jako telefonista, strzelec, grupa w grupie zwiadowczej. Moim zadaniem było jak to antyterror, czyli chroniliśmy pułk, czyli mieliśmy mapę pułku, no bez BSP, czyli BSP w ogóle nas nie dotyczyło. Co to jest BSP? Bojowa startowa pozycja, gdzie stoi sprzęt. A pana pułk to jest jakby, on jest stacjonarny, czy nie jest SKP? Boże. Stacjonarny kompleks i mamy IKP, to są rakietowcy ci, którzy to oni są ruchomi jakby, kompleksy ruchome. Rozumiem, czyli one ruszają, tak? Jeżdżą, naprawdę, tak, tak, tak. Mhm, czyli zmieniają cały czas miejsce dyslokacji. Tak, są wyjścia takie, gdzie cały sprzęt, wszyscy ci łącznościowcy tam i tak dalej. Wszyscy po prostu tam stoją, odwracają się. Dobra, ja myślę, że możemy wybrać inne jakieś kwestie ważniejsze, bo to trwa godzinę 16. Tak. Początek służby poborowej, instrukcja telefonisty, początek wojny. O, to początek wojny.
Tak, w październiku wezwali pana, no to mamy jeszcze dużo miesięcy na początek operacji specjalnej. O, początek operacji specjalnej, no na początku to nas w ogóle nie dotyczyło, czyli pan służył sobie osobno jakby, tak. Odbywaliśmy służbę, nas to nie dotyczyło, czyli Sylwestra pan spędził też w wojsku. Nie. Aha, że nie, tak, że nie, no oni powinni zawsze być gotowi po prostu. Początek operacji specjalnej. Zaczęli mówić, że to wojsko rakietowe to jest tyłowe wojsko i że my tu nie będziemy, nie będą nas wzywać, nikt nie będzie domagał się tego, nikt nie będzie brał, możemy siedzieć spokojnie, nigdzie nas nie wyślą. No i dobrze, no w porządku. A co w ogóle mówili o operacji specjalnej na początku w pana jednostce? No, odbywałem służbę i odbywałem, czas leciał, nikt nic nie mówił, a później jak już bliżej, było bliżej, jakby to powiedzieć, gdzieś bliżej sierpnia, jak nas wyzwali sierpca, no to wtedy już dostaliśmy rozkaz na 40 osób z wojska rakietowego, z tyłowych wojsk, tak? Czyli w zasadzie pan ma strategiczne znaczenie, państwo mieliście znaczenie strategiczne, nie można państwo dotykać, o ile dobrze rozumiem. Pan powinien być gotowy w dowolnym momencie strzelić tym czymś jądrowym. No, mówiąc wprost tak. I kiedy przychodzi taki rozkaz? No, w sierpniu gdzieś zazwyczaj. I co tam? Macie dać 40 osób? Tak, rozkaz 40 osób z każdego pułku mieliśmy dać. A ile państwo mieliście tam pułków? No to już ciężko mi powiedzieć. To jest tajemnica wojskowa, trzeba, żeby pan przypomniał sobie. No wiem, że jest nasz, jest jeszcze kilka. No ze 3 pułki mamy. A tam jest najpierw dywizja, później pułk, później batalion, a później kompania, tak? Ile w pułku wynosi liczebność? No dokładnie nie wiem, ale w każdej dywizji gdzieś 60 osób. No razem 40 osób, ale w ogóle 240 osób, czyli w jednostce macie 240 osób razem, tak. No mniej więcej, czyli mówiąc wprost 3 pułki, jest to po 80 osób w pułku, 240, nie, w 240 w pułku, czyli jednostka tam, gdzie pan odbywa służbę, to jest 240 osób, tak, mniej więcej. I na każda kompania miała dać 40 osób, tak. Ale tam też, no po prostu pytanie było takie, że ci, którzy przyszli młodzi, tak jak nazywamy, nie można ich dotykać, a ci, którzy odbywali służbę, Za niedługo miałem się zwolnić, 40 dni miał jeszcze odbywać służbę. Boże, jakie nudy. Zanudza mnie, zanudza strasznie. Znaczy spoko, jak się słucha tego i się nic nie robi, ale jak się to tłumaczy, to jest męczące po prostu. Gdyby to jeszcze ciekawe było. Tak. Poszukiwanie. Dobra, zobaczmy może najważniejsze. Jak dzwonią do matki. Dlaczego ona nie odbiera? Halo? Halo? Dzień dobry. Dzień dobry. Jestem dziennikarzem z Ukrainy, mam na imię Dmitr, pani syn jest w niewoli, tu obok mnie siedzi. Pani z nim będzie rozmawiała? Tak, będę. Rozmowa jest nagrywana i zostanie opublikowana. Cześć, mamo. Mamo. Cześć. Wszystko jest w porządku, czekamy na wymianę. Jestem zdrowy, nakarmili, umyłem się. Nie martw się, mamo. Anton. Zrób głośniej, nie słychać nic. Tak. Słychać pani? Słychać. No to rozmawiajcie, no ja to ten. Ja to odejdę może nawet. Widzę dobrze ciebie. No wszystko w porządku, naprawdę. Nasi zostawili. Co? Nasze wojsko nas zostawiło w lesie i pojechali sobie. Tak. I ten, czekamy tutaj, czekamy na wymianę. Wszystko w porządku. A co, gdzie masz siniaki? No jak wychodziłem z lasu, jak nas rzucili, to w nocy wychodziliśmy i tam te wszystkie krzaki, to wszystko zebrałem, zahaczyłem. Ja tu siedzę, rozmawiam z dziennikarzem w porządku chłopi, nawet lepiej nas tu traktują niż w naszych jednostkach tak naprawdę. Niech pan opowie, że pan 2 tygodnie nie mył się, a tutaj umyli pana, nakarmili. Niech pan opowie. 2 tygodnie byliśmy w lesie i nie myliśmy się, nic i Co tam u ciebie, mamo? Źle. Kocham cię, mamo. Mama, mogę się przeżegnać, ale wszystko będzie dobrze. Nas tu przywieźli 7 osób na wymianę. Tam sam jesteś? 7 osób nas jest. Sam jesteś tam? Nie. 7 osób nas tu jest. Mogę tego, który rozmawiał ze mną. Możesz go zawołać? Tak, słucham. Dzień dobry. Dobrze państwo traktujecie mojego syna? Pani syna? No, my już przeprowadziliśmy wywiady z ponad 400 jeńcami. I jak wskazuje praktyka, oni w naszej niewoli nabierają wagę i traktowani są lepiej niż pańskie wojsko. Wiecie, że siły zbrojne Ukrainy już przybiły się do Berysława? <laughs> Nikt ich nie bije. Okazują pomoc medyczną, jak ktoś jest ranny. No, Berysław znajduje się obok Nowej Kachowki. Może pani wejść na nasz kanał na YouTubie, na ten link. Może pani się nie martwić. Wszystko, co złe się już mogło się wydarzyć z pani synem, no to już on tu na wszystko, co złego może się wydarzyć z pani synem, to jest to, że on tu zbiera wagę. Może pani odpowiedzieć mi na jedno pytanie? Ja na pani pytanie odpowiedziałem. Tak. Po co pani puściła synów zabijać Ukraińców? Nie puszczałam nikogo, żeby on kogoś zabijał. No może inaczej zapytam. Zawsze traktowałam go, wszystkich ludzi bardzo dobrze. Co rosyjskie wojsko robi w Ukrainie i dlaczego zabija naszych ludzi, dzieci? Niech pan zapyta dowództwo. Dowództwo pani syna rzucili 7 osób i sami uciekli. Trafili do niewoli w charkowskim obwodzie. Wie przecież pani, charkowski obwód całości został wyzwolony, tysiące żołnierzy zostali zabici i rzuceni na polu walk. Nie oglądam wiadomości. No może pani obejrzeć jednak, może pani się zainteresować, dlatego że pani syna mogli po prostu zabić, a nie wziąć do niewoli.
Niech pani się pointeresuje jednak polityką, zainteresuje. Dlatego, że wszyscy jesteście tacy fajni, a tylko u nas ludzie umierają. 53 tysiące żołnierzy waszych leżą już w ziemi, a nie 3 tysiące, tak jak u was tam opowiadają. I to nie jest operacja specjalna, jest to wojna. Pełna wojna. I pani syn jest uczestnikiem tej wojny. Niech pani się pointeresuje polityką. Pani łzy nie pomogą tutaj, w tej sprawie. Polityką pani się nie interesuje. Za co bombardują Charków codziennie? Za co ginie ludność cywilna? Dlaczego tacy jak pani syn idą tu za pieniądze, jak najemnicy zabijać zwykłych ludzi? Może pani sobie odpowiedzieć na to pytanie i zastanowić się, w jakim pani mieszka państwie? Niech pan kończy. Mamo. Anton. Dlaczego nie słuchasz mnie nigdy? Mamo. Zapytaj, czy wiedzą, że jesteś w niewoli, czy nie. Mamo, pamiętasz, dawałem numer ci do Komitetu Matek Żołnierzy, do towarzystwa. Możesz tam zadzwonić, powiedzieć im, żeby przekazali o mnie informację, że ja nie ten, że nie jestem martwy, że... Co powiedzieć? No ten, Liwaszowej powiedz, że ja nie jestem, nie zostałem stracony, że nie mam statusu osoby zaginionej, że nie jestem zabity. Żeby z pantem się, żeby chcieli mnie wymienić. Mogę opowiedzieć. Halo? Cisza. Halo, halo. Jeśli chce pani pomóc pani synu, to może pani doczekać się, zrobić dwie rzeczy. Doczekać się może pani, jak na naszym kanale pojawi się ten filmik, wziąć ten filmik i pójść do jednostki wojskowej i zacząć... Halo, słychać mnie? Halo? Halo, halo. Słychać mnie? Może pani zatrzymać się? Jeśli chce pani porozmawiać z synem, to niech pani się zatrzyma, niech pani udzieli minutę. To jest w porządku w ogóle? Co to się dzieje? Przecież macie super państwo, w którym nie ma internetu. Gdzie idziecie?
Boże, po prostu nie mam gdzie to się zatrzymać, ale rozmawiamy z panią już 15 minut i pani cały czas jedzie. Chce pani pomóc swojemu synu, to może pani posłuchać. Jeśli pani nie chce, to pani może jechać dalej. Słucham. Niech pani się doczeka, jak ten filmik pojawi się na kanale YouTube. Niech pani weźmie ten filmik i przyjdzie do wojenkomu i powkurza tam wszystkich tych idiotyczne dowództwo ich, tam do prokuratury czy do kogoś tam. Jeśli pani chce naprawdę pomóc, albo jeśli chce pani, żebyśmy pomogli, żeby on trafił na wymianę, to niech pani wyjdzie dzisiaj z plakatem do zaludnionego miejsca i pani może napisać, jak pan się nazywa? Anton. Wymieńcie mego Antona. Tu proszę, pani Anton jest w niewoli. Z plakatem, jeśli pani dzisiaj wyjdzie z plakatem i wyśle na ten numer filmik, obiecuję pani, że dzisiaj będę pisał i prosił o to, żeby trafił na listę i żeby go szybko wymienili. Wiem, że pani tego nie zrobi, dlatego że to jest kraj niewolników. Jeśli pani wyjdzie z plakatem, to ten filmik pojawi się już dzisiaj. Ja tutaj mogę wtedy od razu zmontuję ten filmik i dzisiaj ten filmik pojawi się. I to będzie dowód tego, że pani syn znajduje się w niewoli, a nie zniknął, nie ma statusu osoby zaginionej. Pańscy ludzie siedzą po 3 miesiące w niewoli i my dzwonimy do rodzin i mówią im, a wczoraj w jednostce powiedzieli nam, że jest tam wszystko u niego w porządku, że nie ma po prostu z nim łączności. Filmik powinnam na ten numer wysłać. Tak, niech pani weźmie kartkę A3, niech pani napisze, wymieńcie mnie, nie, wymieńcie mojego Antona z niewoli. Niech pani postoi w 5 minut w zaludnionym miejscu i niech pani mi wyśle ten filmik i obiecuję, że dzisiaj, jutro ten wywiad z pani synem pojawi się na YouTube kanale. Obejrzy go milion osób. Pani syn nie jest potrzebny. Robimy to, żeby zabrać pani Antona i zabrać naszych obrońców. Rozumie pani? Nie mamy tyle czasu, nie mamy środków jedzenia, karmić go, mamy swoje problemy, zbombardowane miasta. Jeśli pani rzeczywiście chce dostać go szybciej, to niech pani to zrobi. Dobrze, dobrze.
Dobrze, wszystko zrobię, Antonie. Mamo, jest wszystko w porządku. Wszystko jest w porządku. Najważniejsze, żebyś wszystkim powiedziała. Halo. Karmią w porządku. Po prostu później wymienią i wsio, i będzie dobrze. Później posądzimy tych drani pieprzonych, którzy rzucili nas. Dobrze, Anton. Wszystko zrobię. Kocham cię. Zrobię wszystko, Antonie. Też cię kocham, synku. Czekam na ciebie w domu. Wszystko w porządku. Nie, wszystko zrobię. Nie martw się. Kocham, całusy, przytulam. Teraz pojedziemy, wszystko napiszemy, wszystko zrobimy. Dziękuję. Całusy, całusy, mój fajniutki. Wszystko będzie w porządku, mój kochany. Wszystko będzie dobrze. Kocham cię. Niech pan... I wyślę filmik. Dobrze, dziękuję. Tam był komentarz, Gunber pisze, jestem za Ukraińcami, ale jak Ruscy by tak robili, to by wszyscy byli oburzeni. Ruscy robią gorsze rzeczy. Nie wiem, czy widziałeś na przykład, jak Azowców wyzwolili, wychudzonych, zgłodzonych i którzy przebywali w piwnicy cały czas. I Ruscy nagrywają podobne wywiady, tylko oni nagrywają tak, dają z kartki przeczytać. Nikt z tymi ludźmi nawet nie rozmawia i nie pozwala im zadzwonić do rodzin. A te wywiady pozwalają. Facet wprowadza matkę w błąd co do praw jeńca. Nie wprowadza jej w żaden błąd, ponieważ jest to wywiad. Myślał pan, że to będzie hi, hi, ha, ha, tak? U nas się nie śmieją już przez 6 miesięcy. Codziennie umierają nam ludzie w dużych ilościach przez takich jak pan. I później jeszcze dziesiątki lat będziemy to wszystko odnawiać. Niech pan się zwróci do swoich współobywateli. Niech pan powie, czy warto, żeby oni tu szli, czy nie warto. Dobra, możemy ten fragment pominąć. To jest ostatni moment, najważniejszy. Czy matka wyszła? Wszystkim nie pozwalają. Teraz będziemy zajmowali się z tą nową Kachowką. Znaczy zobaczymy, które gram kanały. Z taką armią, z taką motywacją armii można w ogóle coś wygrać. Myślę, że jeśli jakieś... Tak, to pomijamy, pomijamy, pomijamy. Uwaga. Matka wyszła. Wymieńcie mojego syna Koblowa Antona, który znajduje się w niewoli.
Szkoda mi jej trochę, no też szkoda mi, bo ona tam płakała cały czas, po prostu dźwięku nie ma, nie słychać. No ale to jest taki, powiem, wyjątek generalnie, bo reguła jest taka, że oni się boją mówić cokolwiek i no. Jedna z licznych, ale w ogóle to jest jakiś nowy pomysł, dlatego właśnie chciałem pokazać ten wywiad, przynajmniej w kawałkach. Wcześniej oni proponowali rosyjskim żołnierzom założyć ich mundur, pojechać do Rosji, że ich od razu odpuszczą, a teraz w niektórych wywiadach zaczęli proponować wychodzić z kartką Rosjanom. Tak.